A YouTubers, cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dziś przetestujemy kolejny filmik z Instagrama. Dziękuję za tysiące lajków. Oczywiście, jeżeli film wam się spodoba, to dawajcie też łapeczki, lajki w ogóle, bo wiecie, że za lajki mam zajebiste samopoczucie i nagrywam dla was filmy. Moi drodzy, w komentarzach dajcie znać, jaki film mam przetestować w kolejnym odcinku, bo ostatnio powiem wam, że było tylko 500 000 komentarzy, w których daliście linka i nie miałem, powiem wam, że nie miałem z czego wybierać. Więc proszę, żeby coś znaleźć. Na pewno widzieliście już coś, co można przetestować, nawet z YouTube'a czy z Instagrama. Dajcie znać w komentarzach. Dzisiaj przetestujemy kolejny filmik i oto on! No właśnie, moi drodzy, więc zrobimy lody z melonka, limonka, melonka. Zrobimy lody z melona. Mam nadzieję, że wam się spodobają. To będą takie trochę lody wodne, bo dodaję tam też trochę wody, ale na pewno będą dobre. Mam taką nadzieję. Oczywiście wszystkie składniki znajdziecie w opisie, żeby nie było, że się coś pomylę, bo znalazłem do tego filmu odpowiedź składnikową i dokładnie wszystko tak. Więc znajdziecie to wszystko w opisie. Okej, więc zaczynamy. Przekroimy melona. O, widzę, że bardzo miękki jest. Bo łatwo, łatwo to poszło. Wow, ale super. Mamy dojrzały melon, więc robiście. O, wybrudzi cały pokój. Dobra, wypróżniłem sobie melona. Teraz zetniemy skórkę. Ja mam bardzo miękkiego melona. Z wami też taka rozmowa. Wycinamy teraz tutaj miąższ. Uważajcie, żeby sobie paluchów nie uciachać. Tada! I teraz z każdej części tak wycinamy. No teraz pokroimy sobie w małe kawałki, żeby było łatwo nam to wszystko zmielić. Jak widzicie, mam mały mikser, więc zrobię to na 2-3 razy. I wrzucamy całość do środka. Dodamy soku z limonki. Całe łapy się kleją, więc nie przejmujcie się tym. Trochę wody. Dobrze, moi drodzy, ostatni krok. Dodamy miodu. Ale nie ma łyżeczki. Znalazłem. Łyżkę dodamy, albo dwie. Wiecie co, dodamy dwie. To mają być słodkie lody, a nie jakieś tam kwaśniane. Oczywiście nigdy nie oblizujcie łyżek. Dobry, ten miód to bym cały mógł zjeść. Teraz zamykamy. Dobrze, ja mam wszystko. Wszystko pomyślałem. I miksujemy. Trochę to potrwa! Nie przejmujcie się, mamy mnóstwo czasu! Mamy mnóstwo czasu! Okej, moi drodzy, mam całość już zmiksowaną. Pamiętajcie, jak macie dobry mikser, to będzie wiadomo, że będzie wszystko takie gładkie. W ogóle jak chcecie, możecie to zrobić przez sitko, ale nie musicie. Teraz mam tutaj miskę, która jest czysta, nowa, wypłukana. Wlewamy całość. Mam nadzieję, że nic się nie stanie. O, dobra, śmiało tam. Zmieści się? Zmieści się. Wow, ale mega, zarąbiście. Teraz wiecie, ile musimy czekać? Musimy czekać aż 6 godzin, żeby to dobrze zamarzło. I możecie takie lody przechowywać do 2 tygodni max. Ale myślę, że one są tak zajebiste, że możecie je zjeść w tydzień. Dobra, wkładamy to do zamrażarki. Tym, tym.
No siema! Jak widzicie, trochę się leje, bo ogółem górna warstwa się nie zamroziła. A ja mam zawsze papier przy sobie. Magiczna szuflada. Wyciągamy, więc przetestujemy, czy to się udało, czy nie. Pachnie? Nie pachnie. Pachnie, trochę pachnie, już nie przesadzajcie. To może być ciężkie, żeby coś ładnego z tego zrobić. O, ale super. A, trochę się rozwalają, więc nie są takie idealne. Ale przez to, że to jest po prostu tyle wody. Ale myślę, że będą spoko smakowały. Okej, moi drodzy, chwila prawdy, musimy zobaczyć, czy są dobre. Bo to, czy wyglądają, to okej, ale czy są dobre? Spoko są. I są słodkie, takie świeże, jest limonka, czuć miód. No i czuć też melona. Udało się! Kolejny test się uda, moi drodzy. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Jak zrobiliście już takie lody, to zahashtagujcie mnie na Instagramie, ale wpadnę i polajkuję wam zdjęcie. To już chyba by było tyle na dziś. Wpadajcie na mojego Facebooka, Instagrama. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Sometimes I get off my head and I don't know what to do. So nice with your good advice, but I don't need any help.